Przedstawiciele Powiatu Polickiego ze starostą polickim Andrzejem Bednarkiem przekazali mieszkańcom Dziennego Domu Senior Plus w Policach opaski bezpieczeństwa z wbudowanym przyciskiem S O S. Urządzenia trafiły do seniorów w ramach pilotażowego programu, którego zadaniem jest świadczenie całodobowej teleopieki dla osób w podeszłym wieku. Dzięki wbudowanemu przyciskowi opaski umożliwiają podjęcie interwencji adekwatnej do zaistniałej sytuacji, między innymi nawiązanie kontaktu z posiadaczem opaski, powiadamianie upoważnionych osób z listy kontaktów lub w razie konieczności powiadomienie odpowiednich służb ratunkowych celem udzielenia pomocy. Program będzie realizowany przez dwa miesiące.
Otrzymaliśmy trzydzieści takich opasek na, pilot, na pilotaż, czyli chcemy sprawdzić, jak to będzie działało. I jeżeli nasi seniorzy, z którymi, który, którymi opiekujemy się wspólnie ze Stowarzyszeniem Złoty Wiek, będą zadowoleni, będzie to przynosiło efekty, będzie potrzebne, no to będziemy po prostu kupować, żeby seniorzy nasi byli wyposażeni jak najlepiej i żeby można było ich chronić.
Ponadto opaski bezpieczeństwa posiadają kilka dodatkowych funkcji, w tym między innymi pomiar pulsu i saturacji, licznik kroków, komunikaty głosowe, detektor upadku i łączność G S M G P R S.
No myślę, że bardzo się przydadzą, dlatego że tutaj jest kilku, kilka osób, które samotnie mieszkają. Mają rodziny albo daleko od Polic, daleko od tego powiatu, albo nawet za granicą. Więc myślę, że te opaski jak najbardziej przydadzą się właśnie tymże osobom.
Powiat Policki od blisko dekady prowadzi aktywne działania na rzecz polityki senioralnej. Dzięki temu powstały całodobowe i dzienne domy opieki dla osób starszych, a w ramach projektów seniorzy otrzymywali odblaski czy czujniki dymu. Czwartkowe spotkanie było także okazją do przypomnienia o konieczności noszenia elementów odblaskowych i przekazania ich wszystkim podopiecznym.